Halo? Chciałem zrobić coś specjalnego na pięćset subów. Yy, pierunie, ludzie, jest już was tu ponad tysiąc trzysta. Czy my się wszyscy dobrze czujemy? Ale dobra, miał być odcinek specjalny. Ale nie będzie, bo mi się dzisiaj nie chce. Jedyne co tu będzie specjalne to tylko ja. Ale nieważne, do brzegu. Fajnie, że tyle ludzi postanowiło oglądać moje nieśmieszne wypociny o gotowaniu. Aż mi tak ciepło w środku na sercu. Albo nie, czekaj, to chyba jednak ten ostry kebab, który zjadłem wcześniej. No nic, dzisiaj będzie danie dla leniwych cebularzy jak ja. Bo czasem przychodzi taki dzień, że nic się nie chce. Choć bardziej czasem przychodzi taki dzień, jak coś się chce. Wciąż na niego czekam, ale póki co lecimy z dzisiejszym gotowaniem. Będzie grubo jak po każdym wyjściu z wieży Xardasa. Robimy leniwego kurczaka. Nie tylko będzie leniwy, ale i szybki, jak babcie, gdy jest promocja na masło w Biedrze. Biorę szklankę i ponieważ nie byłem na tyle mądry, żeby pomyśleć o przerzuceniu ryżu jakąś łyżką, próbuję przesypać ryż do szklanki bezpośrednio ze słoja. Jakimś cudem się udało. Ponieważ jestem dzisiaj zbyt leniwy, żeby nawet porządnie umyć ten ryż, to nalewam wody bezpośrednio do szklanki i mieszam paluchem. Wystarczy, nie? Nie? Oj, tam czepiasz się. Teraz czas na moją poharataną, przyjaraną i zmęczoną życiem blachę do piekarnika. Wykładam ją folią z amelinium. Głównie po to, żeby zakryć tę abominację wyposażenia kuchennego. Dobra, jednak nie będę aż tak leniwy i przemyję jeszcze raz ten ryż. Wlewam wodę, przemywam i tak kilka razy. Wykąpany ryż przerzucam do aluminiowej dziupli. Teraz nalewam wody, tak pi razy drzwi i objętościowo trzy razy tyle co było ryżu. Druga szklaneczka i trzecia i powinno styknąć. Dodaję czarnej słonej wody i nieco solę. Czyli w sumie dwa razy posoliłem, tylko innym stanem skupienia. Dobra, odkładam na bok, bo trochę wygląda, jakby ktoś tam naszczał. Czas na jakiegoś grzyba. Tutaj mam... A nie, czekaj, nie mogę tego przeczytać, bo YouTube mnie zdemotyzuje. A czekaj, przecież YouTube mi nic nie płaci. Tutaj mam pi... brata. A i tak wypikał jebany. No kurwa jebany Pikachu. Przeterminowane pieczarki wyjmuję i myję, żeby ograniczyć spożycie ziemi. Kroję byle jak i wrzucam do ryżu i wody. Mięcho. Tutaj pały z kurczaków. Pały nie myję, więc wrzucam od razu do brytwanki. Ryzyk fizyk, może nie będzie srak. O, o, chyba sobie o mnie przypomniał. Chodź tu, gruby, mam dla ciebie ostatnie zadanie. Okej, tylko szybko. Serio, teraz będziesz poprawiał pały. Gdzie my to? A tak, rozkrajam cebulę, zdejmuję twarz i kroję w kosteczkę. Cebulę dorzucam do brytwanny. Polewam trochę jeszcze wszystko olejem i czas na przyprawy. Żebyście mogli odwzorować ten sam smak, powiem wam, jakich przypraw używam. Najpierw sól, potem tajemniczy biały proszek z tyłu szuflady, następnie inny biały proszek, który ledwie widać, trochę jakichś małych patyków, szczypta chyba jakichś liści pociętych, coś żółtego dla koloru, coś czerwonego dla polotu i bardzo ważne, o tym nie zapomnijcie, dodajcie na końcu przyprawę. I wierzcie lub nie, ale to tyle. Wrzucam do piekarnika. Żeby nie żreć samego mięsa i ryżu, dorobię jeszcze coś zielonego. Zrobię surówkę z przepisu o nazwie Wrzuć żeś tam wszystko, co ci w lodówce zostało. W moim przypadku użyję kapuchy, jakąś resztkę zieleniny i pomidora. Biorę miskę i kroję kapuchę na cienkie paski. Wrzucam do michy. Już prawie gotowe. Biorę i rozkrajam pomidora. Wycinam twardziela, I kroję, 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 kroję. Nie chce mi się ostrzyć noża, to tylko prostuję zadziora i kończę krojenie pomidora. Wrzucam do miski i jeszcze dorzucam resztki zieleniny z torby. Dobra, przydałoby się jeszcze jakieś sosiwo do surówki. Więc ponownie kierując się filozofią zużywania, co mi tam zostało w lodówce, biorę resztkę śmietany, nawet tą z wieczka, co by się nic nie zmarnowało. Dodaję trochę musztardy, sosu czosnkowego, zdrową łychę majonezu zatykacza żył i trochę sera napadano kurki. Jeszcze wkręt pieprzu i mieszam tą zakałę rodziny sosów. Wygląda jak stara szpachla do ścian. Idealnie, ale trochę to za suche. Tutaj mam tonik, więc dolewam jeszcze trochę. Mieszam i przelewam sosiwo do michy. Przerzucam wszystko razem na lewo i prawo, no i chyba będzie dało się to zjeść. A jak nie, to przynajmniej nie zajęło za dużo czasu. Jak kutak się upiekł, to wyjmuję z piekarnika. Nawet się nie przyjarało. Dobra, talerzujemy. Wykładam kilka pałek, dorzucam bieda risotto z ryżu, ładuję zieleninę i mamy to. Obiad leniwego Janusza. Spróbujmy, jak smakuje. Smakuje leniwie, ale zacnie. To ja się żegnam i teraz i ja, i wy jesteśmy lekko